Podmiotom zagranicznym, prowadzącą do utraty kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi sektorami gospodarki? Drugie pytanie. Czy popierasz podniesienie wieku emerytalnego, w tym przywrócenie podwyższonego do 67 roku, do 67 lat wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn? Trzecie pytanie. Czy popierasz likwidację bariery na granicy Rzeczypospolitej Polskiej z Republiką Białorusi? I czwarte pytanie. Czy popierasz przyjęcie tysięcy nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzucanym przez biurokrację europejską? Nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzucanym przez biurokrację europejską. Rada Ministrów jednocześnie, panie marszałku, Wysoka Izbo, zaproponowała, ażeby to referendum zostało wyznaczone na dzień 15 października 2023 roku, a zatem na dzień wyborów, po to, żeby zminimalizować maksymalnie koszty przeprowadzenia tego niezwykle ważnego aktu demokracji bezpośredniej. W uzasadnieniu do wniosku Rada Ministrów przywołała zarówno przepisy prawa, które są podstawą tego wniosku, jak i orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego, bogate w tym zakresie, oraz stanowisko doktryny. Przywołując stanowisko Trybunału Konstytucyjnego i doktryny, zwracamy uwagę, że sprawa poddana pod referendum musi mieć szczególne znaczenie dla państwa. Na temat wykładni pojęcia sprawy o szczególnym znaczeniu Trybunał Konstytucyjny w dniu 27 maja 2003 roku stwierdził: społeczeństwo obywatelskie to społeczeństwo wolnych, świadomych, aktywnych i zaangażowanych w sprawy publiczne obywateli. Trudno jest wyobrazić sobie sprawę o ogólnokrajowym znaczeniu, która nie byłaby przedmiotem uprzedniego zainteresowania grup obywateli. Zatem sprawy poddane pod referendum ogólnokrajowe, ogólnopaństwowe muszą być istotne z punktu widzenia interesów państwowych, w szczególności muszą dotyczyć takich materii, które były przedmiotem zainteresowania społeczeństwa i stałym elementem debaty publicznej. I wszystkie cztery pytania zaproponowane przez Radę Ministrów spełniają wszystkie te kryteria. I właśnie dlatego, szanowni państwo, od PSL-u przez Platformę Obywatelską i Lewicę kwestionujecie zasadność tego referendum, wyszydzacie to referendum, co wczoraj słyszeliśmy z ust PSL-u, bojkotujecie to referendum, a wasz guru, zastępca Webera w Polsce Tusk, próbuje je unieważniać, zanim jeszcze doszło do skutku. Wiecie państwo, z jakiego powodu? Bo wszystkie cztery pytania są niezwykle ważne dla narodu polskiego, dla jego przyszłości, ale nie tylko przyszłości narodu polskiego, dla przyszłości Europy. Dla przyszłości Europy, która jest absolutnie rujnowana przez absurdalną politykę lewackich, biurokratycznych elit W Brukseli zarządzanych przez Niemców. I to jest powód, dla którego wy niestety chcecie bojkotować to referendum. Najpierw ze względu na pytania, które w tym referendum są postawione. Zacznijmy od pytania pierwszego. Pytanie dotyczące Lotos, proszę pana, jest w rękach Orlenu. Nie został sprywatyzowany, został włączony do Orlenu. Kłamiecie bezczelnie. Wy byście chcieli sprywatyzować Lotos, Orlen, chcielibyście sprywatyzować porty lotnicze, porty morskie, lotniska, wszystko. Oni chcą prywatyzować Orlen, ich ekspert Grabowski, Balcerowicz chcą sprzedawać, a oni mówią o Lotosie. Proszę pana, Lotos wszedł w skład wielkiej grupy Orlenu, dzięki czemu, zakończmy tę dyskusję, udział Skarbu Państwa, udział Polaków zwiększył się z około 25% do 50% i mamy kontrolę nad jednym z największych koncernów tego rodzaju w Europie i na świecie. A wy to kwestionujecie, bo wy byście chcieli to sprzedać tak jak LOT, jak wszystko inne. Zaraz panu powiem, co sprzedawaliście. Otóż, proszę państwa, pytanie o wyprzedaż. Wyprzedaż majątku państwowego podmiotom zagranicznym prowadzącą do utraty kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi sektorami gospodarki. Przeanalizujmy to pytanie. Otóż, proszę państwa, według wszelkich badań opinii społecznej najnowszych, aż 77% respondentów wskazało, że największe przedsiębiorstwa powinny zostać własnością państwa. My na to stanowisko narodu polskiego odpowiedzieliśmy. Odpowiedzieliśmy ustawą z dnia 16 grudnia 2016 roku o zasadach zarządzania mieniem państwowym. Jest to ustawa uchwalona z inicjatywy rządu Zjednoczonej Prawicy i wskazuje listę 30 spółek, których nie mogą być zbyte akcje lub prawa akcji należące do Skarbu Państwa. I szereg innych rozwiązań, które reguluje te kwestie po to, żeby zabezpieczyć własność Skarbu Państwa nad najważniejszymi strategicznymi spółkami Skarbu Państwa. Zrobiliśmy to w odpowiedzi na wasz program prywatyzacji, który doprowadził do tego, że z 1343 spółek, które były jeszcze w posiadaniu Skarbu Państwa, w większościowym posiadaniu Skarbu Państwa w 2007 roku, sprzedaliście blisko 1000. Blisko 1000 spółek, także w 2015 roku po 8 latach waszych rządów, w wyniku waszego programu z dumą ogłaszanego przez Tuska i jego pomagierów, z dumą ogłaszanego jako program państwa polskiego, sprzedać wszystko. Sprzedać wszystko, pozbyć się własności Skarbu Państwa. Sprzedaliście blisko 1000 spółek, zostało ich 393 w 2015. Powtórzmy, z 1343 spółek w rękach Skarbu Państwa zostało tylko 393 w 2015 roku po waszych rządach. I teraz przypomnijmy, co prywatyzowaliście, proszę państwa. Sprywatyzowaliście i sprzedaliście PKP Energetyka, strategiczną spółkę dla PKP. Prywatyzowaliście PKO BP, Polski Bank, oddaliście w obce ręce. Prywatyzowaliście na przykład kopalnię Adamów, na przykład zakłady przemysłu owocowo-warzywnego, na przykład zakłady tytoniowe w Lublinie, na przykład Bogdankę.
Kopalnię węgla kamiennego na Lubelszczyźnie, jedna z najlepiej rozwijających się. Prywatyzowaliście wcześniej, mówię do lewicy, w latach 90., kiedy miała miejsce wyprzedaż na skalę nieprawdopodobną. Uwłaszczenie nomenklatury polegało na największym złodziejstwie w dziejach tego państwa. Program powszechnej prywatyzacji przygotowany przez Sojusz Lewicy Demokratycznej, przez PSL, prowadzony przez takich ludzi później jak Lewandowski również, doprowadził do wyprzedaży, dlatego używamy słowa wyprzedaż, do wyprzedaży majątku narodowego. Na czym polegała wyprzedaż, proszę państwa? Najpierw robiliście tak, żeby spółki Skarbu Państwa doprowadzić do ruiny, następnie za bezcen sprzedać je, po to, żeby prywatny przedsiębiorca nie miał konkurencji. I ciekawą historią jest tutaj Bogdanka. Chciałbym się zwrócić do pani poseł Wcisło, pana posła Krawczyka, pana posła Grabczuka, dla posłów Lubelszczyzny. Otóż, proszę państwa, Bogdanka utraciła pakiet większościowy Skarbu Państwa w czasach rządów PO-PSL. Przeszła w prywatne ręce. Ale nie tylko. Otóż ci spryciarze przy pomocy byłych prezesów spółki Bogdanka, jeszcze z ramienia państwa, założyli tak zwaną australijską spółkę, która chciała robić podobno kopalnię na Bogdance. I ci spryciarze, ich minister wydał tej australijskiej spółce koncesję na poszukiwanie złoża, które dawno było odnalezione. I to jeszcze na obszarach K6, K7, czyli naturalnych obszarach wydobywczych Bogdanki. Po co? Żeby ci spryciarze następnie mogli sprzedać koncesję już na wydobycie, bo przepisy prawa mówią, że kto ma koncesję na poszukiwanie, ma koncesję na wydobycie. To nic, że węgiel tam został odnaleziony w latach 70. Poszukiwali go raz jeszcze. Po to, żeby mieć pierwszeństwo na wydobycie, nie po to, żeby wydobywać. Żeby okroić Bogdankę na następne setki milionów złotych, żeby mogli wydobywać na swoich naturalnych obszarach. Wiecie, dlaczego wam się to nie udało? Bo naród polski w 2015 roku w październiku powiedział wam stop. Nie, nie będziecie dalej prywatyzować, nie będziecie dalej wyprzedawać majątku narodowego. I dlatego my jesteśmy u władzy od 2015 roku. Zakłady tytoniowe w Lublinie. Na województwie lubelskim, gdzie jest największy obszar produkcji uprawy tytoniu. Zakłady tytoniowe, które były naturalnym miejscem skupowania tego tytoniu i produkcji papierosów polskich, zostały opylone w 2011 roku przez rząd PO-PSL. Dlaczego? Dlaczego? Żeby sprzyjać obcej konkurencji. Żeby wszystko, co państwowe i polskie, wyprzedawać. Stop! I dlatego chcemy, żeby naród polski powiedział wam dalej stop. Powie wam naród polski dalej stop wbrew waszej woli, stop prywatyzacji wyprzedaży majątku narodowego. Drugie pytanie. Proszę państwa, pamiętny dzień będzie się śnił panu Tuskowi, panu Kosiniakowi-Kamyszowi, wam wszystkim. 11 maja 2012 roku. Oto wbrew wcześniejszym zapowiedziom pan poseł Kosiniak-Kamysz, ówczesny minister pracy, młody, ambitny, zdolny, Chwalony przez Platformę Obywatelską, Polskie Stronnictwo Ludowe przeprowadził niezwykle trudną ustawę. Podniósł wraz z wami wszystkimi, podniósł wiek emerytalny do 67 roku życia, także dla kobiet na wsi o 12 lat, z okresami przejściowymi od 1 stycznia 2013 roku. Od pierwszego polityka prokobieca, żeby tyrały 12 lat dłużej na wsi, bo przecież tam się nic nie robi na tej wsi, PSL to wie, tak? Tak, panie pośle? Stał pan tu na tej mównicy i z dumą ogłaszał, że podnosicie wiek emerytalny do 67 roku życia. Polacy powiedzieli wam stop w 2015 roku i w 2016 roku, w listopadzie, to rząd Zjednoczonej Prawicy, to większość Prawa i Sprawiedliwości wraz z Kukiz 15 i innymi uchwaliła ustawę, zgodnie z którą obniżyliśmy ten wiek emerytalny do 65 i 60 roku życia. Ale ponieważ nad tą ustawą Platforma Obywatelska była przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego, Nowoczesna, pani Lubnauer, Gasiuk-Pihowicz byli przeciwni obniżeniu wieku emerytalnego, PSL się wstrzymał łaskawie, ale też nie był za obniżeniem wieku emerytalnego, to musimy zapytać Polaków, a Polacy wam powiedzą: nigdy więcej nie będziecie kazać tyrać Polakom niemal do śmierci. Nigdy więcej nie będziecie kazać tyrać kobietom na wsi do 67 roku życia. Naród polski wam tego zakaże. Trzecie pytanie. Trzecie pytanie. Proszę państwa, zapora na granicy państwowej. Sprawa absolutnie fundamentalna. 29 października 2021 roku została uchwalona ustawa o budowie zabezpieczenia granicy państwowej. Przeciw temu zabezpieczeniu, które chroni Polaków dzisiaj. Nie tylko w wojnie hybrydowej przed nielegalnymi imigrantami z krajów afrykańskich i arabskich, ale także przed wagnerowcami, także przed zbrodniarzami ruskimi. Przeciw. Koalicja Obywatelska, Lewica, Polska 2050. Wstyd! Wstyd! Byliście przeciw. Co więcej, chodziliście tam z reklamówkami, opluwaliście polski mundur, wyszydzaliście polskiego żołnierza, pluliście na niego. Wasi przedstawiciele obrażali na miejscu żołnierzy państwa polskiego, funkcjonariuszy Straży Granicznej i policji. Pluliście na polski mundur, plujecie dalej. Plujecie dalej. Co więcej, wasi przedstawiciele, jak pani Ochojska, mówi, żeby rozebrać to. I że to będzie rozebrane. Mówi, że to będzie rozebrane. Dlatego Polacy wam powiedzą, budujemy dalej. Budować będziemy również na granicy taką samą zaporę z Rosją, z obwodem królewieckim, bo będziemy chronić bezpieczeństwo państwa polskiego. I żaden Tusk, żaden Tusk z Weberem nie będą nam mówić, że ta zapora jest niepotrzebna, że nie powstanie i że trzeba ją podłączyć do prądu. Wstyd! Wstyd! W takiej Finlandii wszyscy od lewa do prawa byli za budową zapory, ale w Polsce mamy koalicję obywatelską, opozycję antypolską. Pokazaliście to w tej ustawie o zaporze. No i rzecz najważniejsza.
Proszę Państwa, czwarte pytanie. Otóż w czwartym pytaniu pytamy o rzecz fundamentalną. Pytamy o przymusową relokację imigrantów nielegalnych z krajów arabskich i z Afryki. Wiecie, do czego doprowadziła wasza absurdalna polityka? Wasza, bo to wasza partia w Europie, zarządzana przez Tuska przez tyle czasu, doprowadziła wraz z Merkel do katastrofy Europy Zachodniej i tej katastrofy się już nie cofnie. Na czym polega katastrofa Europy Zachodniej? Otóż, proszę Państwa, przedstawmy kilka faktów. Gwałty. Francja i Belgia prawie 30 gwałtów na 100 tysięcy mieszkańców. Niemcy 11 gwałtów na 100 tysięcy mieszkańców. Polska 2. Polska 2, Niemcy 11, Francja, Belgia 30. Z czego to się bierze? Z waszej polityki absurdalnej, pani poseł, pani powinna się wstydzić. Panie lewaczki, panie lewicowe, panie liberalne, łapy precz od polskich kobiet, bo polskie kobiety są bezpieczne w Polsce, bo nie ma nielegalnych imigrantów, nie ma absurdalnej polityki. W Polsce kobiety są szanowane w kulturze chrześcijańskiej, a wy nie zwracacie uwagi na zagrożenie i chcecie, żeby gwałcone, tak jak we Francji, w Belgii czy w Niemczech. Polacy wam powiedzą nie, bo będą przeciwko przymusowej relokacji nielegalnych imigrantów. Tak samo jest z napaściami. Belgia 554 napaści na 100 tysięcy mieszkańców. Niemcy 165, Polska 17. Najbezpieczniejszy kraj w Europie, dlatego, że nie dopuściliśmy do absurdalnej polityki Merkelowej i Tuska. I Polacy powiedzą wam nie. Kradzieże. Belgia 1914 na 100 tysięcy mieszkańców. Niemcy 1307 na 100 tysięcy mieszkańców. Polska 260. Wielokrotnie mniej. Nie zniszczycie najbezpieczniejszego kraju w Europie, Polski, nie zakłócicie bezpieczeństwa Polakom w imię absurdalnej polityki niemieckiej, bo my jesteśmy reprezentantami państwa polskiego. I ostatnia rzecz. Tu z tego miejsca wczoraj mówiono, że pan Tusk unieważnił referendum. Otóż wy, szanowni państwo, nie macie pojęcia o demokracji bezpośredniej. I my was tej demokracji bezpośredniej nauczymy. Na szczęście są eksperci pana posła Pawła Kukiza, którzy przygotowali broszurę, która od przyszłego roku szkolnego będzie wchodziła do polskich szkół za pośrednictwem kuratorów o demokracji bezpośredniej. Panie pośle, bardzo dziękujemy, bo was trzeba uczyć. Wiecie dlaczego? Bo wy Polaków nazywacie plebsem. Wasi eksperci, jak pan Sadurski, wybitny konstytucjonalista, powiedział, że największe pretensje do Kaczyńskiego ma o to, do Jarosława Kaczyńskiego ma o to, że plebsowi pozwolił rządzić, że dał mu poczucie sprawowania władzy. Otóż polski naród jest zwierzchnikiem, jest władzą zwierzchnią. Każdy zwykły Polak ma głos. Każdy zwykły Polak jest waszym zwierzchnikiem i każdy zwykły Polak wypowie się w tym referendum, nawet gdybyście je wyszydzali i unieważniali. Pytanie, na podstawie czego unieważnia to referendum Tusk? Na podstawie zarządzenia Webera? Na podstawie zarządzenia jakichś brukselskich elit? Otóż, proszę państwa, es tut mir leid, es tut mir leid, szanowni państwo Niemcy, wasze zarządzenia nie obowiązują w Polsce i Polacy powiedzą stop waszym absurdalnym rządom w Europie, bo nie chcemy tego, co jest we Francji, w Niemczech, w Belgii. Niebezpieczeństwa, gwałtów, I całkowitego zrujnowania naszego państwa. Dziękuję bardzo.